Domyos Intense Run zaintrygował mnie od samego początku, bo jest to innowacyjna, krótka konstrukcja z silnikiem pod pasem. Bardzo chciałem ją wypróbować. Natomiast nakład pracy mam tak ogromny, że zanim zabrałem się do testów, to ten model został wycofany z oferty Decathlonu. Egzemplarz używany kupiłem na O L X za tysiąc złotych. Był w częściach, ale sprzedający zarzekał się, że wszystko działa jak nowe. Na serwisie okazało się, że bieżnia jest zaniedbana, ale działa. Mechanicy ją wyczyścili, nasmarowali blat, naciągnęli luzy, wymienili niektóre łożyska i po serwisie wartym około trzysta złotych bieżnia działa lepiej, ale nadal kiepsko i raczej nic więcej nie da się z tym zrobić. Przy bieganiu pas delikatnie się zacina, co sprawia, że biega się na niej dziwnie i nieprzyjemnie, tak jakby biegało się po śliskiej powierzchni. Rozpędziłem się na niej i na tym filmie maksymalnie do dwunastu kilometrów na godzinę i dalej po prostu bałem się zwiększać prędkość, bo bałem się, że się przewrócę. Dodatkowo bieżnia była używana przez kilka tygodni do chodzenia pod górkę i w tej roli sprawdziła się dobrze. Jak na bieżnię za pięć tysięcy złotych, bo tyle kosztowałaby nowa, jest to ciekawy sprzęt. Na plus mamy pilota, który działa dobrze. Kompaktowe rozmiary i do tego czytelną konsolę. Na minus jest zdecydowanie za słaby silnik. Dwa konie to za mało dla bieżni o maksymalnej prędkości dwudziestu dwóch kilometrów na godzinę. I tu z pustego i Salomon nie naleje. Żeby to działało, potrzebujemy albo mocniejszego silnika, albo zmniejszenia prędkości maksymalnej. I dwukonny silnik ma bardzo duży sens w wolniejszych bieżniach. To będzie działać, ale do skutecznego rozpędzenia pasa do dwudziestu dwóch na godzinę potrzeba mocniejszego silnika. Myślę, że co najmniej trzech koni. I wisienką na tym mało smacznym torcie jest maksymalna waga użytkownika podana przez producenta wynosząca sto pięćdziesiąt kilogramów. Jest ona przesadzona o co najmniej pięćdziesiąt procent. Zakładam, że gdyby ten model był ograniczony do szesnastu na godzinę z maksymalną wagą użytkownika do stu, to te bieżnie działałyby dobrze, działałyby normalnie. Mój egzemplarz okazał się też trochę krzywy. Tylne kółko nie dotyka podłogi, a producent nie przewidział systemu poziomowania blatu. Próby regulacji niestety nic nie dały. Ogólna jakość wykonania bieżni jest adekwatna do ceny. Poważnych uchybień nie znalazłem, plastiki są wykończone w standardzie średnim, nie są najwyższej jakości, część się połamała. Elementy stalowe są dobrze przemyślane, ale wykonane oszczędnie.
Przesuwanie bieżni jest trochę dziwne, inne niż w znanych mi modelach, ale finalnie działa poprawnie, można się do tego przyzwyczaić. Podsumowując, uważam, że byłby to udany sprzęt, gdyby Decathlon dał klientom znać, że nie jest to bieżnia dla ciężkich użytkowników ani do szybkiego biegania. Natomiast nazwa Intense Run sugeruje coś wręcz przeciwnego. I to jest kolejny sprzęt z Decathlonu, który się skończył, zanim się tak naprawdę zaczął. Tej bieżni nie kupicie już w sklepie, a okazyjne zakupy z O L X kończą się tak, jak tutaj widać. Natomiast robiąc rozeznanie na O L X-ie, aktualnie jest kilka dostępnych egzemplarzy w okolicach trzech tysięcy złotych i moją uwagę zwrócił ten, w cudzysłowie, jak nowy. Niskiego przebiegu, który jest opisany w ogłoszeniu, oczywiście nie da się sprawdzić, ale na zdjęciu widać, że pas jest prawie przetarty na wylot, a medale na ścianie nie wzięły się z niczego. Rower w tle i logo Leszka Prawie Pro dają znać, że ten egzemplarz był mocno poużywany. Także jeśli rozważaliście zakup tej konkretnej sztuki, to nie polecam. Na dziś to tyle. Dziękuję tym, którzy dotrwali do końca. Jedyne, co Wam teraz pozostaje, to sprawdzić, kim jest Leszek Prawie Pro, bo nawet jeśli nie interesujecie się bieganiem, to jego historia jest zdecydowanie godna obejrzenia. Dzięki za uwagę, do następnego razu.